Dzień dobry. Cześć. Dzień dobry.
Fajne sprawy.
Czy ty jesteś Krzysiem? A ty jesteś Antosią?
A to jest Tosia, zgadza się.
Cześć, malutka, ale masz piękny uśmiech. Ile ty masz lat? Pokaż, o pięć, sześć.
No tak, też tyle, co ty ma Tosia lat.
Jesteś fajny chłopak.
No, zgadza się. To, to, to ja jestem?
Jeszcze nie wiesz.
No popatrz.
Narysowałeś ciocię Kasię?
No co, popatrzcie.
O, ja cię nie mogę.
Od Krzysia. No to jestem ja.
No to widać, tak, tak, nawet oczy ciemne.
Podobna, prawda?
Ale ty jesteś leciutką dziewczyną.
Pisze mama, pisze a ja, a ja,
Krzysiu, a kto to jest mama?
tatą.
To dom? Mama to dom?
To ja.
Dom, Tosia i ty? Mama, tata, Tosia to jest dom, tak?
A ja, a ja,
Ale razem z Tosią tylko, prawda?
Tosia i Krzyś w maju skończą siedem lat. To bliźnięta. Dzieci są niezwykle ze sobą związane i dlatego nowej mamy i nowego taty szukają wspólnie. Maluchów nie można rozdzielić.
Dzieci zostały przyjęte do placówki, kiedy miały cztery i pół roku. Początek był trudny, one dużo płakały, nie chciały się przytulać, nie miały zaufania. To są dwa takie małe skarby. Ja myślę, że jeżeli patrzymy na bliźniaków, popatrzymy na nich przez pryzmat ciąży bliźniaczej, popatrzymy na nich przez pryzmat wczesnego porodu, niskiej wagi urodzeniowej, to w tej chwili mamy do czynienia z bohaterami. Oni poczynili ogromne postępy, bardzo chcieli żyć. Odnosi się takie wrażenie, że dla tych dzieci nie ma słowa niemożliwe. Tosia ma porażenie mózgowe, natomiast Krzysio taką niezgrabność ruchową.
Ja aż sobie sprawdziłam w internecie, co to jest i to jest po prostu niezgrabność ruchowa.
Tak, tak, dokładnie tak.
Nie ma w tym nic więcej. Czyli, że ta motoryka, te małe rączki i nóżki rzeczywiście po prostu poruszają niezgrabnie i tyle, prawda?
Tak, tak, tak. I to jest wszystko.
Los obdarzył maluchy aż dwiema traumami rozstania. Najpierw zabrano je od matki biologicznej, która nie umiała sobie z nimi poradzić.
Matka biologiczna nadużywała alkoholu i najprawdopodobniej była uzależniona od narkotyków. Nieodpowiednio się zajmowała dziećmi. Jak dzieci trafiły do pieczy zastępczej, były skrajnie zaniedbane. Jak my je zobaczyliśmy pierwszy raz, to nawet od, miały wykrzywione główki. To były oznaki tego, że leżały w większości czasu po prostu w łóżeczku, bo miały jakby takie zniekształcone od leżenia.
Mhm. Dzień dobry!
Proszę, nie ugryzie.
Nie ugryzie?
Nie, proszę, proszę.
Dzień dobry, pani Aniu. Cześć, pieseczku.
Także
Tosia i Krzyś najpierw trafili do rodziny zastępczej, którą tworzyła pani Anna wraz z mężem.
Jak tu przyszły do was, to tęskniły za swoją mamą?
Ja nie wiem, czy tęskniły, był jeden wielki krzyk. Nosiliśmy je przez yy, bodajże prawie dwa tygodnie wszyscy na rękach, żeby dzieci uspokoić. Dzieci spały z nami, także był łóżeczka, ale Tosia cały czas ze mną spała. No, ja praktycznie yy, w ciągu roku, przez pół roku to z nimi w szpitalach wszędzie przebywałam.
Mhm.
Dzieciom nie dane było spędzić w rodzinie zastępczej więcej niż kilka lat. Mimo że do opieki nad nimi nie było żadnych zastrzeżeń, urzędnicy zdecydowali o umieszczeniu ich w specjalistycznym domu dziecka.
Dzieci były w rodzinie, gdzie było już czworo innych dzieci i pozostałe dzieci też były niepełnosprawne. Więc jakby ta dodatkowa dwójka dzieci to było też bardzo dużym obowiązkiem, a stan zdrowia rodziny naszej zastępczej tak, też jakby troszeczkę uległ pogorszeniu.
Zastępczej. Mhm. No dobrze, a to czemu właściwie te dzieci zostały umieszczone w rodzinie zastępczej już u, powiedzmy, starszej osoby, skoro wiadomo było, że ona wkrótce nie da rady się nimi zajmować?
My na terenie powiatu nie mamy rodzin specjalistycznych. Tych, które się pytaliśmy, nie wyrażali zgody też na to, żeby, żeby dzieci przyjąć. Pani, która zgodziła nam się, zrobiła nam, nie chcę powiedzieć przysługę, ale naprawdę bardzo nam też pomogła.
Czyli to była jedyna rodzina w...
Tak, która wyraziła chęć.
Mhm. Mhm.
Dzieci u niej przebywały około trzech lat i przez ten okres trzech lat naprawdę my widzieliśmy bardzo duży progres tych dzieci.
Mhm. Wyobrażam sobie, że jak pani oddawała te dzieci do, do domu dziecka, to łzy były, nie?
Nie, to się nie da. Ja powiem pani tak, że y, dzieci jak widziały, że są spakowane, już, już Krzysiu rozumiał, że, że wyjeżdża.
O matko.
Był rozpacz, był taka, był, rozpacz była taka, że to się nie, nie da się słowami opisać, to trzeba zobaczyć było. One już wiedziały.